Barbara Marcinkowska, kolejna z finalistek Młodzieżowych Mistrzostw Świata. Przede wszystkim na początku wielkie, Basia, gratulacje za tę bardzo trudną walkę w ringu.
Dziękuję bardzo.
No właśnie, co nam możesz powiedzieć o tym pojedynku z Kazaszką? Trzeba było się szarpać w zasadzie do samego końca, do ostatniej sekundy.
Tak, no wiadomo, to jest walka o srebrny medal, więc nie spodziewałam się tutaj, że ktoś mi go da. No walka wiadomo pewnie na wysokim poziomie, to jednak Mistrzostwa Świata. No i cieszę się, że wygrałam.
Miałem wrażenie, że w drugiej rundzie zaczęłaś chyba wierzyć też w prawą rękę, bo lewa była od początku, ale od drugiej rundy też gdzieś ta aktywizacja prawej ręki była.
Tak, trochę za długo czekałam w pierwszej rundzie z tą prawą ręką. Dobrze, że jeszcze ten stres, pierwsza runda, także dobrze, że chociaż w tej od drugiej już było ok.
No wasza świetna forma stanowić może mały problem, bo dzisiaj tak naprawdę wasza ekipa jest rozdwojona, bo obie panie boksują na dwóch ringach. To nie był dla ciebie problem, że gdzieś ten skład trenerski musiał się rozdwoić?
Miałam swojego trenera klubowego, więc to już było dla mnie mega duże wsparcie. Jesteśmy na tyle dobrze przygotowane, że byłyśmy też przygotowane właśnie na to, że możemy walczyć na dwóch osobnych ringach. Także no nie było to dla mnie zaskoczeniem.
No my się cieszymy tym bardziej, że czwartkowe finały pokażemy w TVP Sport i będziemy mogli na żywo, na antenie też telewizji oglądać twój pojedynek. To jest też jakaś motywacja dodatkowa dla ciebie?
No pewnie liczę właśnie na to, że cała moja rodzina, znajomi będą mnie oglądać.
Z kim w finale? Czy ty już wiesz? Czy to było
Jeszcze nie wiem, najprawdopodobniej albo z Hinduską, albo z Uzbekistanem.
wczoraj sporo zamieszania, bo walka z Rosjanką najpierw przegrana zdaniem sędziów, potem złożony protest i ostatecznie ten protest zaakceptowany i to ty byłaś w półfinale. Jak to na ciebie wpłynęło, ten cały zamęt dookoła?
No wiadomo, że dużo emocji, czekanie do późna, ale myślę, że jeśli już wygrałam ten protest, to to znaczy, że mam tutaj zrobić wielkie rzeczy.
No właśnie, wielkie rzeczy w finale. Podejrzewam, że u ciebie, tak jak u wszystkich tak naprawdę dziewczyn, nastawienie jest jedno, żeby po prostu zdobyć tytuł mistrzyni świata.
Dokładnie tak.
Czujesz, że ta kadra, którą obserwujemy, to jest dla nas nadzieja na to, że w Paryżu możemy naprawdę piękne wyniki osiągnąć w 2024 roku?
Ja osobiście zrobiłam bardzo duży progres tutaj na kadrach, więc myślę, że to jest cel jak najbardziej do osiągnięcia.
Jeszcze na koniec wizytówka w twoim boksie, jakbyś scharakteryzowała tym, którzy dopiero tak naprawdę poznają twoje bokserskie umiejętności. Twój taki atut koronny w ringu.
Na pewno lewy prosty i właśnie jestem dosyć niewygodną zawodniczką. Mam dobre warunki, także myślę, że dobrze to wykorzystuję.
Cieszymy się bardzo, czekamy na czwartkowe finały. Jeszcze słowo o planie na środę, bo jutro chyba jest dzień o tyle ważny, że trzeba się po prostu dobrze zregenerować po tym całym turnieju.
Tak, regeneracja teraz jest najważniejsza.
Regeneracja i pewnie analiza, tak?
Tak, to też. Ułożenie taktyki.
A powiedz, ty będziesz umiała się tak odciąć zupełnie od boksu i spokojnie tę środę przeżyć, że tak powiem, czy jednak cały czas już będzie gorąco w głowie?
Wiem, że regeneracja w takich turniejach jest najważniejsza, więc myślę, że na spokój.
No to gratulujemy i czekamy.
Dziękuję bardzo.